W Sulejówku mamy pożar hali. Jest to hala produkcyjno-magazynowa. Na poddaszu była część magazynowa, która właśnie uległa spaleniu, prawie całkowitemu spaleniu. Na dole jest część produkcyjna, która została zadymiona, ale na szczęście ogień się tam nie przedostał. Nie mamy żadnych osób poszkodowanych. Na miejscu działa ponad 20 samochodów Straży Pożarnej, około 80-90 strażaków. Strażacy walczą cały czas z pożarem. O mówieniu o przyczynach jest zdecydowanie za wcześnie, badać je będzie później policja.